Cześć, jeszcze odcinek uzupełniający ten e, dział e, seks. Mm, nasze ciąża, może od, od ciąży zajdę, a potem skończę na takich innych zaleceniach dotyczących e, aktywności seksualnej. E, ciąża, bo to też jest związane właśnie z, z naszą aktywnością seksualną. Ciąża dzieli się na trzy trymestry i w każdym z trzech trymestrów są też trzy miesiące, w których kolejno rozwijają się określone partie naszego organizmu. I warto zwrócić uwagę tutaj na ten czas, kiedy dziecko urodzi się w siódmym miesiącu tutaj i ono jest wcześniakiem i ma głowę bardziej rozwiniętą, bo w siódmym, bo w tym miesiącu się, w tym okresie się kafa, głowa rozwija. I ma bardziej rozwiniętą głowę właśnie od reszty ciała. I bo to jest właśnie kafa, ten moment tutaj, ten, ten siódmy miesiąc. Później ósmy jest pita i wata ruch, poród, dziewiąty miesiąc. I potem jeszcze jest ten pita wata, trzeci miesiąc, jeszcze czwarty trimestr. I on, ten, w tym czasie ten y, krocze kobiety dochodzi do, y, do macica się kurczy i tak dalej, pochwa. Także wszystko dochodzi do siebie. I też to jest ważne ustawienie tej, tej kurczącej się, tej kurczącej się macicy w, sto, w stosunku do pęcherza, prawda? Kobiety mają potem problem z tym, bo z oddawaniem moczu i bolesne infekcje i tak dalej. Także ten okres jest bardzo ważny. Tutaj też takie ja znam przypadki, że mężczyźni też odchodzą w trzecim miesiącu po ciąży od kobiet. Kobieta już wtedy musi mieć aktywność seksualną. A wtedy no, trzeba wychować dziecko tutaj, bo dziecko się urodziło. No i nawet znam takie przypadki niby osoby takie wegetariańskie uduchowione. Yy... Dalej. Nasze życie dzieli się też, yy, rośniemy do osiemnastego roku życia, jest okres kafa tutaj cały. Czyli kafa jest z ruchem jest związany, prawda? Że rośniemy, on, czas, roś, rośniemy, no i oczywiście też występuje czas, więc też starzejemy się, prawda? Jest kafa wata. Kafa, znaczy jest wata przy, przy kafa, prawda? Że się powiększamy w czasie, prawda? Nie jesteśmy, nagle się nie jesteśmy w stanie urosnąć w jeden moment. <laughs> No i do szóstego roku życia jest kafa, potem do dwunastego roku jest pita. Często właśnie jest ten, ten, ten symbolika tego dwunastego roku życia, że wtedy nauczają chłopcy w świątyniach. <laughs> Generalnie od dwunastego roku życia do osiemnastego to jest ciekawy okres. Wtedy następuje właśnie wata, jest ten bunt, konflikt pokoleń i różne takie burza hormonów i różne tego typu rzeczy się dzieją. I tutaj na przykład nam ciemnieją włosy też w tym okresie, prawda? Właśnie, bo jest, są te emocje, jest wata. Oczywiście można tego uniknąć poprzez normalną dietę, poprzez normalne oddziaływanie rodziców, społeczeństwa na nas, prawda? I później jest okres ten osiemnaście lat, a najlepiej to jest dwadzieścia jeden taki. I potem jest ten okres taki ciepły, pita, i te życie tak szybko mija jak lato. Lato też jest ciepłe. No i potem jest starość i te wszystkie dolegliwości, które na starość występują. Niektórzy się już w wieku pięćdziesięciu lat starzeją. Oczywiście te, te procesy starzenia też się zaczynają wcześniej pewne, prawda? U niektórych to nawet już tutaj się zaczynają. <laughs> Albo nawet tu. Yy, także tak to wygląda. I tutaj są właśnie zmarszczki, jakieś problemy z kośćmi, z pamięcią, te typy zaburzenia typu wata. Yy, I yy, następna rzecz dotycząca stosunków seksualnych. Aha, i w tym, w tym okresie też może tak być, że na przykład podobają nam się pewnego typu osoby, a później się nam inne podobają na przykład, prawda? Że tutaj nam się Indianki podobają czarnowłose, prawda? Wata. A tutaj już się nam przestaną podobać na przykład te wszystkie e, e, czarnowłose Indianki i, i, i latynoski i te inne dziewczyny, prawda? Także tak to może też być. <laughs> Też bardzo trzeba właśnie, lepiej jest się dobrze zastanowić i poczekać. Różnie to bywa, prawda? U, u różnych osób. I teraz też aktywność seksualna. Yy. <clears throat> Należy unikać yy, kontaktów seksualnych w określonych sytuacjach. Wiadomo, kiedy jest, jest yy, menstruacja, kiedy jesteśmy chorzy, mamy jakąś infekcję, jest osobą, która ma zły charakter, jest złośliwa, niekulturalna, zachowuje się niegodnie, postępuje niewłaściwie lub jest nieatrakcyjna. Gdy nie ma pomiędzy kochankami pożądania, Kiedy pojawia się pociąg do y, osoby o tej samej, tej samej płci albo będącej w związku małżeńskim z kimś. Oczywiście no to zależy, prawda, bo niektórzy się rodzą i mają, wyczuwają miłość do kogoś innego. To nie zawsze też, też jest związane z, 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 z tym nastawieniem na te kontakty seksualne, po prostu oni tacy są, ale też można to leczyć na przykład też. Yy, tylko że to są takie alternatywne środki, które były kiedyś używane i dawane, na przykład Stanisław Grof to yy, yy, badał yy, L S D, prawda? Także to może prowadzić nawet do, zażywanie tego może prowadzić do, do zażywanie takiej dużej ilości tych dawek może prowadzić do takich właśnie dziwnych zachowań seksualnych, ale też może leczyć, prawda? To zależy jaka ilość i w jaki sposób jest ta terapia przeprowadzana. Też w takich środowiskach, gdzie jest dużo stosunków seksualnych, jak na przykład mo- mo- modeling, tam też występuje homoseksualizm z, z już nad, z nadmiaru yy, i tak dalej. Czy to po prostu też jest modne. Yy. Generalnie no, to nie aż takie ważne jest teraz w tym momencie. Yy, tutaj jest, ekologia jest ważna. I nie można też uprawiać yy, yy, miłości seksu w świętych miejscach, pod świętymi drzewami, w miejscach publicznych, w okolicy skrzyżowań, w ogrodach, na cmentarzu, w rzeźni, nad wodą, w szpitalu, w miejscach czci oraz w domach braminów, kapłanów świętych, nauczycieli i doradców. Eee, w szpitalu. <laughs> Rodzą się takie dzieci, też pielęgniarki nieraz takie dzieci rodzą z tych nocnych dyżurów. Eee, nie można też yy, o świcie i o zmierzchu. To zależy też od konstytucji, bym powiedział, o tym zmierzchu i o świcie i to, to jest yy, też akurat tutaj przytaczam, bo, bo są różne, <laughs> różne tak, tak mają skrajne zalecenia. Jeden coś wymienia wata, a drugi coś kafa. To można z tym zmierzchem i świtem i to trzeba, tutaj akurat tylko tak przytoczyłem, że, że to nie, nie ma znaczenia, prawda? Ważne, żeby nie... Yy, zależy, czy ktoś wypuszcza nasienie też, czy nie, prawda? My musimy o seksie z, z wytryskiem, prawda? Czy, czy i tak dalej. Także podczas pełni, nowiu i ósmego dnia cyklu księżycowego, czyli Nazywa aszta, asztami. Yy, z mężczyzną nieczystym, pozbawionym duchowości, o niskim libido. Yy, jeśli nic nie jadłeś albo się przejadłeś, podczas postu, po ćwiczeniach fizycznych, gdy czujesz zmęczenie lub silną potrzebę oddania moczu. W niewłaściwym miejscu lub tam, gdzie nie ma prywatności. Yy, tak, i teraz, aha, i może jeszcze jedną rzecz, że olej sezamowy dobrze wpływa na szyjkę macicy. Także yy, <laughs> lubrykant naturalny. Yy, także można też użyć go i może też partner wprowadzać tam ten olej na przykład do... To jest lecznicze wtedy. Jest ciepły, tłusty, ale suchy. I wnika fajnie i leczy. Naprawdę bardzo dobrze wpływa na, na, na genitalia. Też mężczyźni właśnie mogą smarować nim żołędzia i napletek. Wtedy on, bo tam właśnie to jest ważne, żeby, żeby mocz oddawać, ściągając napletek, tam bardzo dużo bakterii może powstać. Też wiadomo, aminy, jeśli, yy, przechodząc do zapachów, aminy, one mają taki rybi zapach, stąd tam właśnie te, te nasze genitalia w taki sposób bardzo mocno kwasowy się przejawiają. Musimy właśnie utrzymywać ten, podmywać się i też właśnie dobrze jest yy, namaszczać się właśnie <laughs> tym olejem. On bardzo dobrze wpływa właśnie na, na genitalia. Ale też trzeba go dobrze aplikować. To jest ważne o aplikacji, że ten olej trzeba, należy rozgrzać, można go położyć na jakimś grzejniku, czy, czy na słońcu, czy też zmieszać z wodą ciepłą, więc to musi być ciepłą wodą. Najpierw trzeba się umyć, a później ciało, a później ten olej używać. Nie można tego oleju takiego na ciało dać, no bo to będzie no, straszne <laughs> z doświadczenia może być. A trzeba umyć najpierw tą powierzchnię i do, dopiero to też musi być rozgrzane i wtedy wmasować i wtedy jest ten efekt pożądany. To jeszcze te uzupełnienie na temat y, tego y, seksu.